Jest. A, jest. Jest ładna ryba. Jest ładna ryba. No siemanko, jak widzicie krajobraz tak wygląda w Irlandii. Atlantyk akurat nie w tym miejscu, w którym jestem. Eee, także piękne miejsce. Oczywiście ten szum wody. Mm, idzie przypływ, więc liczę na jakieś rybeczki. Dzisiaj będą poloki, wrasy. Niestety nie doszła mi jeszcze wędka, więc będę łowił na standardową wędeczkę tutaj, na którą łowię. To jest wędka X-Bass od Saint Croix z multiplikatorem. No i zobaczymy. O, widać, falka się tu zaczyna robić, więc liczę na to, że będzie, będzie coś się działo. Lecę, zapinam was na klatę i dajemy czadu. Jak ja złowię rybę tutaj, to ciekawe, jak ją kurwa wyciągnę. Też jestem mądry. To trochę za wysokie fale jak na bellyboata chyba tutaj. Znaczy tam na tym, na otwartym morzu było ok. Tylko... Znaczy otwartym morzu, oceanie. No to jak najbardziej okej. A, jest, jest. Ale ładna ryba. O, jest ryba. Jest ryba, ale ładny. A, a. Ale przywalił. Ale przywalił. Jest fajna ryba. O, ładny poloczek. Ładny poloczek. To jak ja go tu teraz wyharatam? Chodź tu, gościu. Ale przywalił. O, taki już fajny. Fajny, fajny. Chodź tu, gościu. Malinowy. Tam wejdź. Piosenka by się chyba. <laughs> A ciężki? Ja wezmę kucyk. Tu wleź. Nie. Dobra. Dobra. Chodź tu, gościu malinowy. O, jest piękny. Piękna rybka, ładny polok. Idę do góry z nim. A, kurwa, jakie skały. Aha.
Przynęta to jest O S P. Nie znam nazwy, ja się na tych, na tych nazwach nie znam, na tych przynętach. Po prostu jest to u mnie tylko sporadycznie występuje. No i tyle. Zobaczymy, co to potrafi. To coś tam wyciąga niby tych, tych ryb. Troszkę mam wrażenie, że za lekko łowię po prostu. Dobra. Idziemy tam, gdzie się ta fala rozbija. Siedzi? Siedzi. Siedzi, siedzi, ale to jest malutki. To jest malutki, niewielki. Zaraz go wypuszczam. Piękny gościa. Wypuszczamy z powrotem do wody. Leć tam, panie. A, jest i następny. Ale uderzenie. Ale uderzył. Też mała rybka. Niewielka. Dobra, poszedł. Pięknie. Rozerwała mi się przynęta, więc muszę ją pospawać. Oczywiście do tego jest niezbędna e, zapalniczka żarowa, żeby to zagrzać. Przy takim wietrze. Dość ostro, mocno wieje. O. I tutaj. I widzicie. Jeszcze tutaj troszkę. No i pospawane. Okej. Let's do this. Siedzi. Siedzi następny. <laughs> Dobra, tego tylko wywinduję. Aha. Wypuszczamy kolejnego kolegę. Pięknie. Tam. Stamtąd one napływają. Przynęta mi pomalutku wpływa pod ten tutaj kamień. I one tam siedzą po prostu. O, siedzi następny. Spadł. Spadł. Albo mały chyba. Tego. Dlatego. Tego się nie zaczepił. Robi się szaróweczka, więc zmykam stąd, bo po tych skałach jest niekomfortowo chodzić, no i niezbyt bezpieczne, jak się ściemni, a ja zmykam do autka, zrobię sobie grillka, wypiję sobie jakieś piwerko, no i co? Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że z lepszymi wynikami. Wpadło chyba na razie pięć rybek, także i tak jest spoko. Do później. Dzień drugi. Dzisiaj zacznę sobie od tego samego miejsca. Bo już zauważyłem. Pójdę tam na tamtą skałkę, bo widzę, że dzisiaj nie ma fal. Nie ma fal, nie ma fal. Będę mógł dalej rzucić. Więc zobaczymy, co tam się dzieje. Bardzo fajnie, bo nie ma wiatru. Absolutnie nie ma wiatru. Więc, więc to mnie już cieszy i to bardzo. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Jest. Jest ładna ryba. W końcu. Może nie jest wielki, ale w końcu jest to poloczek. Nie, basik. Basik. No libre oczywiście. Idziemy tutaj. Dobra, wypuszczam brasika. Jestem happy. O, proszę, proszę. Puszły rybkę.
Jest. A, spokojnie. Jest. Jest ładna ryba. Jest ładna ryba. Opuściłem trochę do dna. To jest ładny poloczek. Bardzo ładny. Bardzo ładny. To są morskie ryby. Oceaniczne. Uwielbiam. Pięknie. Tylko żeby mi tam gdzieś nie wpadła. O, no chyba mój największy polok w życiu. O, chodź tu, kolego. Chodź tu, kolego. Pięknie przywalił. Poczekajmy na falę. I on, fala mi go tu wyrzuci w tą. O, nieckę. Pięknie. Jeszcze jedna. Chodź tu. No i zameldował się piękny poloczek. No myślę, że lekko około czterech kilogramów będzie miał. Piękna rybka na Lunker City. <laughs> Piękne. Uwielbiam, uwielbiam łowić te ryby. Chociaż bardzo dawno tego nie robiłem. Ach, pięknie. Postanowiłem sobie, że zmienię miejsce, bo poszłem tutaj na prawą stronę. Pokierowałem się, oczywiście kilka rybek wpadło, natomiast im dalej idę od auta, tym bardziej, tym więcej nic się nie dzieje. <laughs> Niemniej jednak zauważyłem cztery orki, które płynęły niedaleko brzegu i po prostu wyobraziłem sobie, bo miałem tutaj pływać dzisiaj tak naprawdę na bellyboacie i wyobraziłem sobie, jak widzę takie wielkie ryby, albo w ogóle same te płetwy, e, które się wynurzają koło siebie, koło bellyboata, albo bynajmniej bardzo blisko bellyboata.
Więc sobie pomyślałem, że pewnie wracałbym z pełnymi gaciami. <laughs> Z pełnymi gaciami do brzegu. O ile bym w ogóle wrócił. Nie, podobno orki nie atakują ludzi. Ale, ale na pewno jakiś strach by przeszedł. Coś bym pewnie popuścił. <laughs> Dobra, idę do auta. Jak widzicie, zmieniłem miejscówkę. <clears throat> Idę właśnie poszukać miejsca, z którego mógłbym połowić. Jestem niewiele dalej, może ze dwa trzy kilometry od miejsca, gdzie byłem poprzednio. Byłem w tamtą stronę. Miejsce fajne. Już mi się podoba. Tam jest ciekawa miejscóweczka na wprost mnie. Na wprost mnie jest zatoczka. Tam jest drugi basenik, taki zatoczka. Tam jest też zatoczka. No dobra, idziemy. Idziemy. Ciekawie to wygląda. Piękne to było. Jest. Jest ryba. Nie wiem, co to jest, ale chyba polok. Chyba polok. Nie, wraz. To jest wraz. Raz i to ładny. No i patrzaj, ta kolejny wrasik, fajna rybeczka. Lecę go już wypuścić, bo nie będę go męczył. Tylko do kamerki szybciutko pokażę. A zaraz wam pokażę, na co mi tak naprawdę uderzył. Bo aż jestem w szoku. Leć tam, gościu. Dobra, a już wam pokazuję, na co uderzył. Aż jestem w szoku. O, oto Shimano. Shimano. Blerek. Spoko, lecimy dalej. Jest. Jest. Nie wiem, co to jest. Jak wraz, to też fajnie. Ale poszedł mi w kamienie. W kamienie. A, nie, polok. Nie, wrasik. Kolejny. Kolejny wrasik, popatrzcie, jaki ładny. Oczywiście znowu na tego wynalazka. Dobra, wypuszczamy kolejną rybkę. No i fajnie.
Jest ryba. Jest, widziałem. Widziałem. Tutaj siedzą, kurcze, wargacze, kolejny ładny. Wargulec. Chodź tu, kolego. Pokaż się. O, ho, ho. Kolejny wargulec na liberkę. Dobra, wrasek uwolniony. Już go wypuszczam. Ładny kolor, taki brązowiutki ten. Ach, leć. Dobra. Spoko. No i libra. Znalazłem je. <laughs> Jest. Znowu kolejny wrasik. Ale fajnie. Jest jeszcze jeden. Kurde, stoją tutaj wszystkie. Aha. Wszystkie stoją po prostu tu pod. Ten jest chyba największy. No, dobra. Ten jest chyba największy. Przeskoczył mi tutaj. Niestety przy takich falach trzeba sobie w taki sposób tylko radzić. Ten jaki ładny. Chyba największy mi się. Patrzcie, jaki piękny wrasik. Przepiękny kolor. I oczywiście znowu libra. Dobra, wypuszczam. Wypuszczam gościa. No przepiękne są te. Każda ryba jest po prostu inna. Każda ryba ma inny kolor, inny odcień. Coś wspaniałego. Co ciekawe, te wszystkie ryby stoją po prostu tu pod samym, pod samiutkim brzegiem. Pod samiutkim brzegiem. Wszystkie wzięły stąd. Nic tam stoi gdzieś z wody głębszej. Tylko wszystkie dosłownie tutaj. Najwidoczniej im tu pasuje. Gdzieś tu mają swoją dziuplę.
Dam radę tutaj zejść teraz. Trochę się te fale uspokoiły. Będę widział większe fale, to ucieknę. Po prostu. Jest. Jest. To jest wrasik, czy nie wiem, czy to polok, czy wras. Chyba wrasik. Chyba wrasik. Jest wrasik, kolejny. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Chodź tu, kolego. Jeszcze jeden. Kolega. Tym razem taki kolor. Da piękny wrasik. Taki kolor tym razem. Dobrze. Położymy cię tutaj. A popatrzcie jakie, nie wiem, czy będzie to widać, jakie ma ząbki gościu malinowy. I do tego wras, wargacz się to nazywa, bo ma takie wargulce. A ja wam, a ja wam <laughs> powiem tylko tyle, że liczyłem, że będą tutaj ryby i trochę złowię jakichś poloków, ale nie spodziewałem się, że będę miał taki kapitalny dzień. Ha, super. Dobra, wracam jeszcze do łowienia, jeszcze mam kilka godzin i potem spadam do domu. Gdzieś te poloki się teraz straciły, odpłynęły. Natomiast i tak jestem, mam kapitalny, zajebisty dzień. No, nazłowiłem się dzisiaj dosyta. Wiedziałem, kiedy przyjechać. W końcu wybrałem się na taką dłuższą wyprawę właśnie za polokami, za wrasami. No i co? Udała się jak najbardziej, jak widzicie. Dobra. Jakaś roślina to była. Jest, teraz jest ryba. Okej. Teraz jest ryba i to jest wrasik. To jest wrasik kolejny. O, jaki wielki.
Ach, już wam pokazuję wrasika. Poczekajcie, jaki ładny grubasek. Oto oczywiście liberka zażarta. Piękny, taki brązowiutki. A, dlatego nazywa się właśnie wras. Jeszcze raz wam pokazuję, bo ma takie wary. Już go wypinam i wpuszczam z powrotem do, do wody. Jest, jest ryba. Jest ryba, kolejny wrasik. Jest! Aha. Wow. Ale walczy. Ładna ryba. Jest kolejny. Dawaj tu. Dawaj tu. Dawaj tu do mnie. Dawaj tu. No, o. Chodź tu. Zaczepiła się. Dobra. Jest. Wrasik. A patrzcie na tego. Gagatka. Jakie piękne wawary kolorowe. Oczywiście znowu liberka. Ładny. Kolejny wrasik. Dobra, wypinamy, wypuszczamy. Ale kapitalnie. Ok, ja będę kończył dzisiaj. Na szybciutko, tak tylko podsumuję dzień. Złapałem mnóstwo <laughs> rybek, mnóstwo wrasów. Wybrałem się już wczoraj na to wieczorem, po południu po pracy tutaj przyjechałem. Zrobiłem sobie grilla, zdrzemnąłem sobie się w aucie. No i, i co? I, i, i zadziałało to. Kapitalny dzień. Wczoraj połowiłem troszkę poloków. Dzisiaj też pięknego poloka wyciągłem. Też kilka wpadło. No i oczywiście wras. Bardzo fajna ryba, dosłownie jak okoń. Piękne brania. I pokażę Wam, na co łowiłem. Oczywiście przynęta, która zawsze mi się sprawdza. Kapitalna libra, ale to nie larwa, to taka troszkę większa. Zapomniałem, jak się ona nazywa. Dobra, gdzieś Wam tam napiszę w, w opisie. Libra kapitalnie mi się sprawdza. Za każdym razem, kiedy wyjeżdżam gdzieś to w rejony e, oceanu i zarzucam sobie wędeczkę tak, żeby e, popatrzeć, co tu się dzieje. No to zawsze coś się na to łapie.
No i druga Live Stick sześć inczy na haku offsetowym. Kapitalna przynęta, fajnie na to brały wczoraj wieczorem poloczki, no i dzisiaj samego rana, potem się uspokoiło, no i zaczęły brać wrasy. No to tyle. Do domu mam jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów, więc będę zmykał, więc pakuję się dzisiaj już wcześniej. Nachodziłem się, kroków narobiłem chyba sto tysięcy. Poskakałem po tych skakach jak kozica. <laughs> Fajnie, odpocząłem. Jak ktoś chce wyjechać na ryby, to w Irlandii naprawdę polecam sobie wyskoczyć, zrobić taki wyskok od czasu do czasu, od czegoś innego. E, uwielbiam, kocham łowić poloki, ponieważ tutaj w Irlandii nie ma e, sandaczy, a polok kapitalnie bierze po prostu tak jak sandacz, takie pstryknięcie, walnięcie, odjazd. Kapitalna ryba. Nie przedłużam, lecę. Oczywiście, jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, zostawcie subika. No i co? Do następnego. Jeszcze raz mówię, korzystajcie, korzystajcie z tego, co macie. Z piękna tego, co nas otacza. Tutaj jest naprawdę cudownie. Piękne miejsce. Jestem tutaj, mogę zdradzić Wam, w rejonach Sligo. Miałem jechać do Killybegs, ale wczoraj wieczorem stanąłem tutaj najpierw i zobaczyłem, że te ryby są. Chcą współpracować, no i zostałem tutaj, Killybegs sobie odpuściłem. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, zostawcie subika, komentarz, jeżeli macie jakieś pytania, a w opisie zostawię Wam, na co łowiłem, czym łowiłem, jakiego sprzętu używałem. Do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć.